Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls cztery Oblivion. E, I udało nam się wziąć e, zadanie z gildii magów. W końcu ten typek wyszedł tutaj na zewnątrz e, i bardzo dobrze, bo wcześniej się zamknął tam, nie byłem w stanie e, z nim pogadać.
How goes it?
Dobra, ty masz podobno klucz do studni.
I'm Ditza, magician, Mages Guild.
Super. E, ty masz podobno klucz do studni tej za gildią magów, co?
We can talk, so long as Falcar is out of earshot. If I didn't know any better, I'd say he's trying to get you killed. He gave poor Vidkun the same task, and we never saw him again. I'm reasonably sure there's a connection, but I can't prove it. You be careful.
Daj ten klucz, sprawdzę.
I'd hate to lose another useful associate. Here's the key, and something extra. I don't know if it will be of use to you, but from what I've heard of Falcar's ring, it may come in handy. And if you find out anything about what happened to Vidkun, let me know, will you?
Okej, spoko, dziękuję. E, poruszanie się e, po wodzie, czy tam po wodzie? Rekomendacja? Okej. Klucz do studni, super, a sprawdzę.
He was an associate, just like yourself. Perhaps not the brightest, but very eager. He was given his assignment from Falcar and disappeared. It's like he dropped out of existence. No one knows what happened, and Falcar won't say a word about it. Just perform the task you've been...
Okej. Dobra, dziękuję za ten kluczyk.
Farewell.
E, w takim razie wyjdziemy sobie na zewnątrz, sprawdzimy, co w tej studni jest i sprawdzimy, czy czasem ten gość, nie wiem, nie postradał zmysłów, e, znajdując ten, te, ten pierścień, bo często tak było, że właśnie te pierścienie często były na tyle, często były na tyle zaklęte, że później ktoś, ktoś tracił zmysły. A to jest ciekawy gość. Torba z jedzeniem żebraka. O, trochę mi go szkoda, no ale okej. Dobra, lećmy. Eee, super. Wchodzimy do studni. Oj, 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 oj. Co, co tu się dzieje? Pierścień brzemienia, sto pięćdziesiąt aż waży. No, powiem szczerze, że no dużo. Faktycznie. Udało mi się znaleźć pierścień brzemienia, muszę go zwrócić. Niech to będzie moje aktualne zadanie, no tak. Tylko że tak, postać jest przeciążona. Postać jest przeciążona. Aha, aha. O ile przeciążona? O dziesięć. Wyrzućmy w takim razie stalowy y, krótki miecz. To będzie miał trzysta trzydzieści dwa. Także na styk.
No i co? I to było takie trudne? W sumie? On utonął po prostu. Po prostu utonął. No i kobieta, kobieta. Znaczy, jaszczurzyco ty moja.
Greetings. I'm afraid some things have happened while you've been gone, associate.
Co jest?
It may affect your recommendation.
Co się stało?
I'll admit it's my doing. I couldn't leave well enough alone, and after you'd left to go after that ring, well... I'm just so tired of the way we've all been treated by Falcar. I was worried about you and angry about Vidkund, so I confronted Falcar directly. He was furious when I told him I'd helped you, and then when I threatened to report him to the Council of Mages, I thought he was going to kill me. He flew into a rage. I didn't even understand some of his ranting, but he said that our days are numbered, and then he stormed out. I don't know if he ever wrote your recommendation. I'm sorry. I didn't expect this to happen. Perhaps you should go look and see if he did write one. You should check his room in the living quarters. If you see the note or anything else unusual, let me know. I'll gladly send it to the council.
Aha, czyli co, ten pierścień nie będzie potrzebny? Tak naprawdę?
It's such a shame. He didn't deserve to die like that. Oh, just drop it anywhere. I don't think he really cared about it. I think it was some sort of sick joke on his part.
Tylko mogłaś tak naprawdę nic nie robić, bo ja ten, ja ten pierścień tutaj sobie przyniosłem i tyle, nie było z tym większego problemu.
Good that you want to get better.
Naprawdę.
Take care.
Nie był żaden problem dla mnie, żeby to tu przynieść. No, kurde, mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że to nie wpłynęło na moją rekomendację. A weźmy mu tu, włóżmy ten pierścień, co? Pierścień brzemienia. Włóżmy mu tutaj. Okej. Dobra. One buty. To nic ciekawego. Szuflady. O! No. No. Nie wierzę. O! Masakra. Pergamin. Czarny klejnot duszy. No proszę.
Hmm, tak naprawdę tutaj nie ma nic dla mnie, a tutaj niby pokazuje, że tutaj coś... A, chyba że na tym pergaminie miało być coś napisane. No zobaczcie, pokazuje mi tutaj, yy, że w tym miejscu jest coś, co mogło mnie zainteresować. Ewentualnie za obrazem? Nie. W pokoju Falkara nie ma śladu listu polecającego, ale udało mi się tam znaleźć czarne kamienie dusz. Muszę jak najszybciej pokazać Destan. No właśnie, to mnie też mnie te czarne kamienie dusz naprawdę za, zaintrygowały, bo... No, nie jest to nic dobrego. Coś mi się zdaje, że może to być... Że może to być coś, jakaś sprawka ciemnej strony mocy, że się <laughs> tak powiem. Naprawdę może być zaangażowany w jakąś czarną magię. Co by nie było niczym dobrym oczywiście. Czy to są jakieś babeczki? Babeczka, dokładnie. E, dobra, no to w takim razie, jeżeli tutaj nikt nas nie obserwuje, to sobie weźmiemy to, co możemy. Na pewno wezmę sobie te miksturki. Miksturek nigdy nie za wiele, tym bardziej, że one są bardzo, bardzo drogie. Mam dwie sztuki złota przy okazji. Talerz. Zastanawiam się, czy nie iść tam na dół i nie wziąć tego miecza, który tam zostawiłem.
What's this? Black soul gems?
Dokładnie.
Oh dear, this is worse than I'd expected. All right, I'll just take these from you. I'll need them for my report to the council. Now, you didn't find any sort of recommendation? Very well. I shall write one myself and include it in my report to the council. In light of the circumstances, I believe they'll find it more than adequate.
Dziękuję bardzo. Zadanie wykonane w takim razie, czyli mamy rekomendację. Czyli mamy rekomendację, nie jest źle. Możemy spokojnie się tą rekomendacją nacieszyć, bo myślę, że rada no jednak stwierdzi, że tamten gość był dość niepoczytalny. Weźmy ten miecz i spadajmy. Że ten gość był dość niepoczytalny i na pewno maczał palce w czarnej magii. Dobra, to chyba rekom- na rekomendację w tym Cheydinhal już, już nie mamy co liczyć. Wypadałoby w takim razie, tak jak nam powiedzieli w Gildii Wojowników, lecieć do Coral? Chyba tak. Do Coral. Albo wiecie co? No czas troszeczkę powalczyć również, więc wrócimy sobie na arenę. Wrócimy sobie na arenę, trochę sobie powalczymy. Mam nadzieję, że zdobędziemy trochę pieniążków i będziemy mogli powoli, powoli, kurde, kupić sobie ten, tą posiadłość. Po pierwsze wykonać związaną, związane z nim zadanie. Z nią. Z posiadłością, z nią. Okej, dobra. Jestem gotów. Wezmę sobie tylko te twoje rzeczy tutaj.
E, możemy wziąć tą zepsutą. Nie jest to tak bardzo ważne.
My red room
O, poczekaj, bo jeszcze muszę założyć na siebie to, tak? Dobrze. Jeszcze muszę to na siebie założyć. Gdzie jest ta ciężka?
got a my red room got you might be
Super jest. Dzień dobry. Chcę walczyć. Aha, bo to... Jezus Maria, znowu nie ten, nie ten czas. Nie ten czas. Dziewiąta A M, no to w takim razie poczekajmy pięć godzin. Będzie dziewiąta.
my red room got its pay.
Super, dziękuję.
Next up is a dark elf. I've never seen him fight before, but
Mroczny elf. Mroczny elf. Co mi może zrobić mroczny elf? Bitch, please. Naprawdę. Nie sądzę, żeby był w stanie mi zagrozić. No come on, bro.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena. Just look at the yellow team's Dark Elf. You can see the murder in his eyes. Can the blue team's Bloodletter even hope to survive?
Ja nie widzę.
Let's find out.
No to let's find out. Mhm. No i co, kolego? W takim razie bawimy się w strzelanie. Bawimy się w strzelanie? Jak bawimy się w strzelanie, to proszę bardzo, ja również sobie wezmę stalowy łuk. I zobaczymy, na co cię stać.
I'm just warming up, you pathetic worm!
On się cały czas rusza, zobaczcie. Wow.
Show me!
Czy on się też będzie leczył, czy jest na tyle honorowy, że się nie będzie leczył?
I'm just warming up, you pathetic worm!
Zawsze to sobie podszkolimy troszeczkę celność. Ciekawe, czy jak ja walę mu w głowę,
Supposed to be impressed?
czy więcej obrażeń mu zadaję. Celność wzrosła, super. Ja mogę chyba sobie zbierać te, te strzały, które on mi tutaj strzeliwuje.
Much than you!
Wow. Ładnie. Jeszcze ładniej. Oj. Auć. No, pozbieram sobie to, co mogę. Patrzcie, ile w ogóle ma strzał w sobie już, nie?
O, a to ciekawe, można było strzelić i patrzcie, jak ładnie to się rusza. No to nie wiedziałem, że za, za tamtych czasów Obliviona takie rzeczy były możliwe i takie rzeczy były robione.
You'll never leave this arena.
You, co ty mówisz? You never leave this arena, co? Co?
Ha! You'll never take me down.
Te strzały w ogóle gdzieś tam w piachu się za... skrywają. Celność wzrosła już chyba po raz trzeci podczas tej walki. Bardzo dobrze. Zawsze to lepiej trochę gościa się podszkolić łucznictwo. I wiecie co? W tym momencie chyba dokończę dzieła normalną.
You're the best the blue team has to offer?
Good people, we have a winner!
No tak, właśnie to, to mam do zaoferowania Blue Team, stary. Dobra, nara.
All hail the combatant from the blue team.
Eee, łucznik na łucznika to jest, myślę, że w tym momencie bardzo łatwa rzecz.
Victor from the blue team leaves the arena now and you
No bo jak widzicie, ja się potrafię, znaczy potrafię pomyśleć i schować się za tymi filarami, a oni sobie stoją jak gdyby nigdy nic.
earn.
Dobra, dawaj hajs.
Good work, Bloodletter, or should I say Myrmidon.
dwieście sztuk złota, super.
That's right, you've risen in rank. You know how it works. More blood, more gold.
Więcej złota, więcej krwi.
All right.
Chciałbym walczyć jeszcze raz.
Don't be fooled by your next opponent. The little dagger he uses is actually a powerful enchanted weapon called...
Sztylecik, tak? Sztylecikiem będzie walczył, proszę bardzo. Myślę, że ten sztylecik również może mnie posmyrać, wiecie gdzie? No właśnie. Sztylecik nam nie będzie w żaden sposób straszny.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena.
To jest jakaś kobieta? To jest chyba elf. Zaraz zobaczymy.
The yellow team's combatant has slain many opponents with his magical dagger, Shimmer Strike. Let's see if the blue team can end his winning streak.
Jasne, że tak. Proszę bardzo. Czy wy to widzicie? A nie, to jest... Wow, faktycznie coś tutaj...
Good people, we have a winner.
Coś mówiliście o jego sztyleciku? <laughs> Proszę was.
All hail the combatant from the blue team.
Naprawdę.
Victor from the blue team Leave the arena now and rest.
Ojejku, jejku.
You earned it.
Sztylecik. Dawaj hajs.
I guess you told that wood elf what you thought of his magic dagger.
Nieźle mi idzie. No właśnie, co, zmieniasz do mnie nastawienie?
You're hungry, Myrmidon. No surprises with this next one. Just a high elf with a chip on her shoulder. Get up to that.
Elfka wysokiego rodu. Zobaczymy, co elfka wysokiego rodu ma dla nas, ma nam do zaoferowania. Nie powiedzieli nam, czym walczy, ale zaraz pewnie się dowiemy. Mam nadzieję, że nie magią. Bo na magię to możemy być dosyć słabi.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena.
Dalibyście sobie spokój z tymi zapowiedziami, naprawdę.
You came here for a fight, and a fight you shall have. But talk is for the weak. You want blood. Lower the gates!
Lower the gate. Bill Gates. Mogłabym się przeprosić? O, nie trafiłem. Ło!
Good people, we have a winner.
Pięknie. Proszę. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
All hail the combatant from the blue team.
Niepokonanym, co?
Victor from the blue team, leave the arena now and rest.
Okej.
You earned
Alt.
Dawaj hajs. dwieście sztuk złota.
You're cutting through the yellow team like a knife through.
Jeszcze trochę i zostanę wojownikiem. Spoko. Dobra.
Get a move on.
Eee, w takim razie ja sobie zostawię tą moją e, ciekawą, ciekawy kubraczek. E, i zastanawiam się... Aha, właśnie, może bym się tak najpierw ubrał, co? Nie, to będzie tak. Dobra. E, ciekawe bym się ubrał i teraz możemy lecieć, myślę, do Coral. Trochę sobie powalczyliśmy na arenie i myślę, że można lecieć po kolejne zadanie związane z gildią e, wojowników, czyli do Coral. Proszę bardzo, sprawdźmy, czy znajdziemy tutaj, znaczy zobaczmy, czy znajdziemy tutaj gildię wojowników oraz gildię magów, tak? Bo jeszcze z gildią złodziei oraz z Mrocznym Bractwem nie mieliśmy nic do czynienia, ale z tego, co słyszałem, o, jaki brzydki pomnik, znaczy brzydki, nie, brzydki, nie tyle brzydki, co smutny. Druga po południu. Mm, jak drugą mamy po południu, to jak wezmę dwadzieścia cztery, to nie, to weźmy tak. Poczekajmy sobie troszeczkę.
Bo po pierwsze pada, jest ciemno. A za dnia bym chciał tutaj poszukać szyldów Gildii Magów i Gildii Wojowników. A mówiliście właśnie z tym Mrocznym Bractwem, że spadnie mi e, reputacja, tak? Uzyskam punkty złej sławy, tak? Jak, jak, jak przystąpimy do gildii. Ej, no nie wierzę, to ale... No ale...
Have pity.
Frajerski, kurna. Frajerska pogoda. No dobra, no to w takim razie szukamy. Czy ja tutaj byłem? Nie byłem tutaj w ogóle, więc...
How are you today?
Trzeba szukać. Tutaj są jakieś książki. Coral, coral. Tutaj nie widzę żadnych szyldów Gildii Magów ani Gildii Wojowników. W takim razie trzeba by było tutaj przeskoczyć gdzieś na skróty. Hop. Hmm. Kobieta na tyłach domu?
Hello, I don't think we've met.
O, co ty?
Are you new in town?
Tak, jestem pierwszy w miasteczku.
Likewise, I'm always glad to meet someone new. Welcome. I'm sure my mother would be glad to meet you as well.
Ale ja nie chcę poznać twojej matki. No ale dobra.
My mother owns Northern Goods and Trade in Chorrol.
Super.
Casta Scribonia has finished a new book. Nothing that interests me, though. Farewell.
Dzięki, dzięki w ogóle za przywitanie mnie. Bardzo mi miło z, z tego powodu. Naprawdę. Dobra, szukajmy. Mamy gildię wojowników i przeszliśmy obok gildii magów. Jest super, dobra. W takim razie w gildii wojowników sprawdźmy, kto mógłby nam dostarczyć jakieś zadanie. Dzień dobry.
I'm the Fighters Guild champion, Modryn Oreyn. I don't believe we've met.
Nie, nie, nie znamy się jeszcze, nie, nie mieliśmy okazji. E, awans, no niekoniecznie.
Take care.
Hello.
To jest oddziwie... Hello! Wejdźmy na samą górę, pewnie tam jest jakiś czempion, czy mistrz, czy cokolwiek.
Greetings. I see you've been keeping yourself busy. This is good. I believe it's time for you to perform some duties for your guild.
O właśnie. Praca na rzecz gildii. I o to mi chodziło.
We are a brotherhood, a family. What affects one of us affects us all. Fighting, drunkenness, dereliction of duty are not tolerated. I would like you to speak with Modryn Oreyn. He will assign you any duties that are currently pending. Good luck to you.
Modryn Oreyn. Okej. Okay. E, Modryn Oreyn. Czy to był czasem... Czy to nie był czasem ten ork? Przepraszam. Nie, to...
What do you want? I suppose you've come looking for duties, huh?
Mroczny elf. Tak, ale dopiero musiałem od tej pani na górze się dowiedzieć o tym.
Duties for you. Fine. I'll speak slowly so you can keep up. I want you to contact Maglir.
Maglir, no i co?
He's one of your Fighters Guild brothers, but he's defaulted on a contract. We can't allow that. Makes us all look bad.
No dobra.
He didn't finish out a contract in Skingrad. Suppose I shouldn't be surprised. He's raw like you. Go and find out what's wrong with him.
O ty brzydalu. Nie wyzywaj mnie. Frajer jeden.
Don't just stand there. Move!
Co za gość. Dobra, jakie mamy w takim razie zadanie w tym momencie? Niedokończone sprawy. Zobaczmy. Skinguard, tak? Gdzie mamy tego szukać? Ojej, ale tutaj na południu coś jest. Strasznie, strasznie daleko. A, tutaj, tak? Dobra. E, w Skingardzie mamy szukać tego gościa. No to przelećmy sobie tam. Ojej, tutaj dalej wali o... tym deszczem. E, Skingard, zachodnia brama. Czy my w Skingardzie już byliśmy? Chyba jeszcze nie. Albo przynajmniej nie przypominam sobie. Na razie idziemy tak, jak nas prowadzą, tak jak nas... No, dalej pada, no naprawdę? Ileż można? Ile, ile może tu jeszcze padać? Aha.
Hello there. Have pity on an old war veteran.
Karczma. Karczma, karczma. W karczmie pewnie znajduje się ten gość, z którym mamy porozmawiać. Oczywiście, że tak.
Well met.
What?
To ty? Magli, tak.
What is it, brother? They send you to find me?
Dokładnie.
Defaulted? I suppose so. I'm not paid enough to do the job. I was supposed to find Brennus Astus's journal. That was my job. They said it was in Fallen Rock Cave. You ever been in there? Didn't think so. I'm not going back. Not for that kind of money. If you care that much, you go find it. The contract's yours. It's not worth it for what the guild is paying. I've got a family to think about.
Niedokończone sprawy. Czy ja tym muszę się teraz zająć, tak?
Whatever.
Zobaczmy na mapie, gdzie to jest, jak daleko. Eee, no, powiedzmy niedaleko. Jaskinia spadającej skały. No ale tym myślę, mm, że zajmiemy się w kolejnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny.
May the wind be on your back.
Trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.
Do you think what happened to Kvatch could happen here?
Cześć.